Wow, ale fajny niebieski domek, może coś z niego ukradnę. O ja, tutaj mieszka chyba niebieski piesek i ma bardzo dużo złota, może ukradnę coś. O tak, wyciągnę kilof i ukradnę wszystko z jego domku, całe diamenty. Ale nawet zgłodniałem, wezmę wszystkie jedzenie od niego i nawet stoliki, tak, krzesełka, wszystko, ukradnę go całego. O ja wszystko ukradłem, a ten niebieski pies dalej śpi. Dobra, teraz muszę uciec, ale chwileczkę, szybko ucieknę jego autem, ale ono jest szybkie.
<laughs> Czemu mi się to stało?
Luczek płacze, ale dlaczego? Dopiero co jest rano, no nie wierzę. Luczek, czemu ty płaczesz?
<laughs> Nie udawaj, że nie wiesz, ty przyszedłeś do mnie i mnie okradłeś w nocy.
Co ty mówisz? Przecież ja spałem, widzisz przecież, a co się tobie stało? No nie! Czemu ty masz wszystko jakby okradzione? Jakiś złodziej wszedł chyba do twojego domu.
Przecież wiem, że to byłeś ty, zobacz, nawet nie mam auta. Ty to musiałeś zrobić, ty masz wszystko gorsze, gorsze autko, jakiś słaby domek, ty mnie okradłeś.
Ej, nieprawda, Luczek, to nie byłem ja, przysięgam ci, że se spałem. I co, wyzywasz moje autko, że jest słabe? No dobra, wiesz co, teraz się pogniewałem.
Nie zostawię tego tak, czekaj, gdzieś na pewno masz te moje rzeczy, oddawaj mi je, patrzę po wszystkich szafkach, oddawaj, Pimpek, ty złodzieju.
No nie mam tego, mówiłem ci już, dobra, idź już do swojego domu i nara.
O nie, głupi nie jestem, wiem, że to byłeś ty, zabieram twoje auto i odjeżdżam.
Co ty mówisz, Luczek? Przecież ja ci tego nie ukradłem. No nie, zostaw moją super furę.
Dopóki nie oddasz mi moich przedmiotów i auta, to nie oddam ci twojego, zwijaj stąd.
Ała, no dobra, przestań, nie bij mnie, widzowie, co to było? Dlaczego Luczek jest dla mnie taki agresywny? Niestety nie mogę mu pomóc jako Pimpek, on mnie bardzo nie lubi, dlatego zamienimy się teraz w takiego potężnego Speakermana i pomożemy mu odnaleźć złoczyńcę.
Jestem taki głodny, Pimpek wszystko mi ukradł, nic mi nie zostawił.
Luczek myśli, że zabrałem mu całe jedzenie, ale to nie byłem ja. Ale mam pewien pomysł, skoro jestem tytanem Speakermanem, to może troszeczkę go sprankujemy i zrzucimy mu na głowę troszeczkę świnek. Podejdźmy tylko do jego domku i uwaga, zacznie się deszcz świń!
Ej, chwileczkę, co się dzieje? Ale dużo świnek, jedzenie, juhu!
Te świnki aż umierają w domku, a oprócz tego weźmy trochę kurek i krowek, mnóstwo jedzenia dajmy Luczkowi.
Ojo, ile jedzenia, nie będę jednak głodny. Let's go, dziękuję, tylko kto to zrobił?
To byłem ja i chyba czas się mu pokazać. Halo Luczek, witam cię, co ty tutaj robisz?
Chwileczkę, czy to jest Speakerman? Cześć, dzień dobry. To ty mnie okradłeś, tak? Przepraszam, myślałem, że to mój przyjaciel. Nie rób mi krzywdy, proszę, proszę.
Nie, Luczek, to nie byłem ja. Ja jestem pomocnym tytanem Speakermanem i chcę ci pomóc.
O A dziękuję, właśnie zostałem okradziony, nie mam nic, totalnie. Nie wiem, kto mnie właśnie okradł, ale potrzebuję wyremontować mój domek. Zobacz, nie mam nawet drzwi, żadnych mebli. Wszystko zostało ukradzione.
O nie, faktycznie nie wygląda to dobrze. Ale spokojnie, Tytan Speakerman ci pomoże. Wygląda to strasznie źle, ale my to naprawimy. Spokojnie, zacznijmy od drzwi. Patrzcie na to, niebieskie superowe drzwi. To wygląda już super. Trzeba również naprawić to, co ten złodziej zniszczył, czyli naprawiamy to, no i oczywiście podłogę. Teraz trzeba to udekorować. Postawmy tutaj taki duży stolik, a na nim najpyszniejsze jedzonko, czyli jakieś ciastko, owocki, no i nawet takie, o, fajne ciasteczka. Postawmy dwa albo może trzy krzesełka. Postawmy również ogromny telewizor w tym miejscu. Można oglądać sobie pięknie leżąc na łóżku. Oprócz tego wielka kanapa, ja takie uwielbiam. I może taki stoliczek z taką ładną lampką, jakieś dekoracje, bo jest tutaj troszeczkę pusto. Wielki obraz Tytana Speakermana na ścianie. Nie no, żartuję, oczywiście zniszczmy ten obraz i postawmy tutaj Luczka. A na zewnątrz niebieska skrzynka pocztowa i dwa kosze na śmieci. A do tego automat z Coca-Colą, bo kto nie lubi Coca-Coli?
Wow, Speakermanie, ale ten dom wygląda teraz epicko. Nawet mam Coca-Colę przed domem, a w środku, wow, jak to wygląda, super, ale wielka plazma.
Dzięki, Luczek, wiedziałem, że ci się spodoba. Zrobiłem to specjalnie dla ciebie.
Ale fajnie, mogę sobie w końcu usiąść i pojeść sobie, ale wiesz co? Nie mam w ogóle żadnych diamentów. Wezmę mój kilofik i idę do kopalni. Tak, nakopię dużo diamentów, bo tu brakuje ich. To ja zwijam, zaraz wracam.
O nie, Luczek chce iść do kopalni nakopać diamenty. Nie pozwolę mu na to. Muszę mu szybko uprzykrzyć życie. <laughs> O nie, tutaj są diamenty. Luczek nie może ich zdobyć. Chwileczkę, muszę je szybko zniszczyć i muszę tutaj wstawić takie fejkowe diamenty. O tak, jeżeli Luczek teraz wejdzie, to wybuchnie w taki sposób. Uwaga, pum. O dobra, teraz tylko muszę się ukryć i obserwować, jak on to wykopie. <laughs>
Na, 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 na. O, dobra, muszę wykopać sobie diamenty, tu jest kopalnia i tam są na dole, ale mi się poszczęściło, będę mieć dużo diaksów, let's go!
Nie wiem dlaczego, ale mam złe przeczucie, że coś się stanie Luczkowi. Zaraz, co on tutaj robi?
O tak, diamenciki będą moje, 4 diamenty, let's go!
Nie, czekaj, Luczek, nie zbieraj tego, stój!
Speakermanie, co ty tutaj robisz? Chcesz zabrać moje diamenty? O nie, nie pozwolę ci na to, pomogłeś mi w domku, ale tego ci nie oddam.
Poczekaj, Luczek, czy ty nie myślisz normalnie? Przecież na takiej wysokości nie da się zdobyć diamentów. A w ogóle tą kopalnię odwiedzałeś już 1000 razy i co, nagle się diamenty pojawiły?
No w sumie trochę masz rację, ale ja je chcę bardzo wykopać, błagam cię, zobacz, jak one są blisko mnie.
Nie rób tego, Luczek, ostrzegam cię, to mogą być twoje ostatnie wykopane diamenty w życiu. Serio, ja ci dam coś lepszego i wykopiemy prawdziwe diamenty, co ty na to?
Ale chwileczkę, co masz na myśli, Speakermanie?
Dam ci takie mega wiertło i chodź, kopiemy razem. Patrz, jak ja szybko kopię się na dół, zaraz znajdziemy diamenty.
Uhu, ale fajnie!
Dobra, kopiemy, za chwilę musi coś być. Chwileczkę, co to jest? Skąd wiedziałeś, Speakermanie, że tutaj będzie tyle diamentów? Wow!
No mówiłem ci, że wiem, jak je znaleźć. Patrz, jak dużo ich jest. Teraz możesz wykopać je wszystkie.
Jestem bogaty! Woohoo!
No ja nie wierzę, czemu on nie wykopał tych diamentów? Czy ja coś źle zrobiłem? Nie wierzę. A kim jest ten głupi Speakerman? No nie, muszę jakoś to wymyśleć, co z tym zrobić. Dobra, koniec, wybuchnę jego domek. O tak, to będzie koniec tego niebieskiego pieska, a masz! Woohoo! Wszystko zniszczone. I wysadzam mu te durne auto, chodź tutaj aucie, a pum! O tak, teraz to mu nawet Speakerman nie pomoże. Muszę to wszystko nagrać, uwielbiam kamery, oj Luczku.
O tak, patrz, ile diamentów nazbieraliśmy i w końcu jestem cały diamentowy, tylko chwileczkę. Czemu mój dom jest cały zniszczony? Speakermanie, powiedz mi, co się stało.
O nie, Luczek, ktoś cię musi serio nie lubić i jest twoim wrogiem. Rozwalił wszystko, co zbudowałem.
Tutaj nie ma koloru niebieskiego, a wiesz, kto nie lubi koloru niebieskiego? Mój przyjaciel Pimpek, muszę do niego iść.
Czekaj, Luczek, co ty chcesz mu zrobić? Nie, to nie może być twój przyjaciel.
Ale jak to nie? Przecież skoro nie my, bo byliśmy w kopalni, to musiał być on, idę go rozwalić.
Poczekaj, nie podejmuj decyzji tak szybko! Musimy zobaczyć, czy ten złodziej nie zostawił może jakichś śladów. Co to są za kamery? Ty je stawiałeś?
Nie stawiałem ich ja, to pewnie był mój przyjaciel Pimpek.
Poczekaj, to jest nasz jedyny trop. Musimy zobaczyć, gdzie one prowadzą.
Faktycznie one tworzą taką drogę do lasu. Może to nie był Pimpek, masz rację chyba, wiesz, Speakermanie.
Dobra, w takim razie sprawdźmy, gdzie prowadzą te kamery i złapmy złoczyńcę. Wydaje mi się, że jesteśmy blisko. Co to jest? Luczek, ty to widzisz?
Czy to jest jakiś twój wróg, bo ty jesteś Speakermanem, a czy to jest kameraman?
O nie, chyba dotarliśmy do jego bazy! Widzisz to? Ojojoj, ja się boję, co my teraz zrobimy?
Nie wiem, ale trzeba go pokonać, bo to pewnie on zniszczył mi domek. Muszę go dorwać.
Też mi się tak wydaje, pokonajmy go razem. On wygląda na silnego, ale damy mu radę.
Nie pokonacie mnie, jestem nieśmiertelny.
O nie, Luczek, widziałeś tego kameramana? On się z nas śmiał.
To on pewnie zniszczył mi domek, dawaj na niego. Tylko chwilę, tu jest jakiś parkour, ja się boję.
Spokojnie, Luczek, damy radę, to jest bardzo proste. Patrz, przechodzę to w sekundę. Tutaj wchodzimy na drabinki, przeskakujemy tutaj. Teraz jest troszkę ciężej, bo trzeba skoczyć na ten kawałek kraty i uwaga, skaczesz na blok szlamu. Widzisz? Mega proste.
Wiesz co, Speakermanku, ja chyba zostaję. Zrób to za mnie, proszę cię, pokonaj go.
Naprawdę boisz się lawy? No dobra, sam dam radę. Ten kameraman nie może być jakiś mega potężny, co nie? Tutaj są lasery, lepiej żeby w nie nie wpadł. Więc przejdźmy sobie na spokojnie, a tu są jakieś druty kolczaste.
Uważaj na nie, nie wchodź, one są na pewno mega kujące.
Spokojnie, znalazłem tutaj przejście i teraz musimy przejść te kolce. Nie, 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 te kolce pewnie nic nie robią, no co wy, ała! Jednak dużo robią, ile mi życia zeszło. Dobra, spokojnie, przejdźmy i jestem przy drzwiach. Luczek, zaraz pokonam tego kameramana.
Trzymam kciuki, Speakermanie, pokonaj go.
Za tymi drzwiami powinien być kameraman. Dobra, wchodzimy tu. Halo, jest tu ktoś, ale tu jest ciemno. Co jest? Nie, spadam na dół i o, ej. Tutaj jest kameraman, ale czemu on jest taki duży? O nie, o nie, ja się muszę gdzieś ukryć.
O, widzę, że tutaj przyszedłeś, Speakermanku. Chodź tutaj, nie ukrywaj się.
Dzień dobry, panie kameramanie, co ci się stało? Jaki ty jesteś wielki i sekunda, czemu tu są zdjęcia kameramana z Luczkiem?
Weź tutaj przyprowadź Luczka, chcę go zobaczyć natychmiast.
Sorry, kameraman, ale to ja stoczę z tobą pojedynek, ty jesteś szalony, czekaj, czekaj, czemu ty niszczysz dom Luczka, rozwalasz mu wszystkie rzeczy i teraz masz jakieś takie dziwne obrazki, Luczek plus kameraman, zaraz, zaraz, czy ty się w nim zakochałeś?
Wiesz co, nie, po prostu bardzo mi na nim zależy i nie widziałem go jeszcze, jestem jego wielkim fanem. Przyprowadź go do mnie, błagam cię. Ja muszę z nim zrobić sobie zdjęcie i pogadać, proszę, proszę.
Serio, ty nie jesteś fanem, ty jesteś psychofanem! Dlatego mu zniszczyłeś dom, ukradłeś auto i próbowałeś zabić fałszywymi diamentami, tak?
Nie no, ja go po prostu uwielbiam, lubię jego nagrywanie, tak, i jego pieska Pipka też uwielbiam, jego kolegę. Proszę, przyprowadź Luczka.
O nie, na pewno go nie spotkasz, kameramanie, ty jesteś szalony, powinieneś pójść do więzienia. Ja mam przygotowane bronie, więc się z tobą uporam. Patrz na to, jakieś ostatnie słowa, bęk, strzelam w ciebie, chodź tutaj.
Ała! Nie rób tego! Chodź tutaj, teraz ja ciebie rozwalę, przynieś mi Luczka!
O nie, jaki ty jesteś silny! Dobra, nawalam go, może w końcu mi się uda. Mam trzy różne bronie, któraś musi działać.
Ha, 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 ha. Nic mi to nie robi, póki nie zobaczę się z Luczkiem, jestem odporny na wszystko. Przynieś mi Luczka!
Ała, co ty robisz? Dobra, dobra, widzowie, my tej walki chyba nie wygramy. Nieważne, ile go próbuję bić, on mnie zaraz rozwali. On ma shotguna, a on się wydaje nieśmiertelny. Odwrót, Luczek pomocy!
Chodź tutaj!
Nie, nie chcę walczyć z tym kameramanem. Wywalajcie kolce, lasery. Nie, muszę stąd uciekać. Luczek pomocy, ten kameraman jest szalony, a ty se zrobiłeś herbatkę? Serio?
No co, herbatka jest bardzo spoko. I co? Pokonałeś go? Proszę, proszę, powiedz, że tak.
Mamy pewien problem, ten kameraman jest twoim psychofanem!
O nie, co? Ale dlaczego? Przecież to jest jakieś nienormalne.
Też tego nie rozumiem, ale to prawdopodobnie on rozwalił ci dom, podstawił jakieś fałszywe diamenty i chciał cię zniszczyć.
O nie, nie wiedziałem, że moi widzowie są tacy słabi. <laughs>
Spokojnie, Luczek, nic się tobie nie stanie, ja cię obronię, a teraz wracajmy, bo mam dla ciebie coś specjalnego.
Wiesz co, Speakermanie, nie ma sensu to wszystko. Nie mam ochoty nawet tutaj mieszkać. Co z tego, że jest jakiś czerwony domek, ale ja nie chcę.
Mówiłem ci, że mam niespodziankę, zobacz, co się zaraz stanie. Mam przygotowaną specjalną komendę i wystarczy, że wpiszę w klej i zobaczcie, jaki wielki dom został postawiony. Takiej willi Luczek na pewno nigdy nie mieszkał. Ale musimy ją zamienić, może na niebiesko?
I uwaga, koniec! Zobaczmy, jak wygląda efekt końcowy. Tadam! Przepięknie! Luczkowi na pewno to się spodoba. Luczek, Luczek, chodź za mną, nie siedź tutaj, muszę ci pokazać mój prezent.
Jaki prezent? Ja już nie mam domku. <laughs> Ale chwilę, co to jest za domek?
No i co? Widzisz, jakie to jest wielkie? Chyba nigdy nie mieszkałeś w takim domu, co?
Ale on jest potężny i jeszcze niebieski, to mój nowy ulubiony dom.
Ho, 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 myśleliście, że mnie pokonacie? Chodź tutaj, Luczek, jestem twoim największym fanem, za chwilę cię dopadnę.
Ten kameraman nas szuka! Musimy szybko zbudować zabezpieczenia, bo zaraz zaatakuje ten dom!
O nie, co my teraz zrobimy? Nie chcę, żeby mój domek skończył tak samo. Może jakoś zabezpieczymy to, na przykład lawą.
Tak, to jest świetny pomysł! Ja zacznę kopać, Luczek, w tym miejscu wielką fosę, a ty wylewaj lawę! Mamy taką fajną fosę, teraz postawmy szybko barierki, żeby było wiadomo, że nie można tutaj przejść.
Ej, a może postawimy w naszym domku kamery, żebyśmy widzieli, kiedy nadchodzi?
Nie, Luczek, usuń szybko te kamery, przecież to jest kameraman, on widzi wszystkie kamery na świecie! Zabarykadujmy okna i zamieńmy te drzwi na takie bunkrowe, mega twarde. A do tego postawimy tutaj TNT zaraz przy lawie, to nie jest normalne TNT, na pewno przestraszy tego kameramana. I na sam koniec postawimy strażników golemów.
Chwileczkę, Speakermanie, chyba kameraman się zbliża.
Tu jesteście, wiedziałem, że was znajdę i jakieś zabezpieczenia zrobiliście.
No właśnie, więc lepiej nie podchodź, kameramanie, bo to się dla ciebie źle skończy.
Przyniosłem tylko książkę i chciałbym tylko autografik, proszę, zobacz to.
Ale ta książka była wielka i pisze tutaj autograf Luczka, jestem twoim bardzo wielkim fanem. Naprawdę chciał tylko autograf? No dobra, jeśli nie chcesz nas zniszczyć, to czemu nie? Halo, Luczek!
Co jest, Speakermanie? Nie, on atakuje nas? Nie, ja uciekam.
Nie, spokojnie, jakby to powiedzieć, on chce od ciebie autograf. Podpiszesz mu, proszę, może nas nie zaatakuje.
Autograf? Czyli on naprawdę jest moim fanem? No dobra, nie ma sprawy, już podpisuję. Proszę bardzo, wszystko gotowe.
Dobra, podpisałeś się, Luczek, faktycznie, okej, dam mu to i mam nadzieję, że stąd odejdzie.
I jak Speakermanku odpisał, Luczek dał mi autograf, proszę.
No pewnie, że ci dał, weź tą książeczkę, to specjalnie dla ciebie, ale zostaw nas, okej?
O ja mam autograf od Luczka, let's go, ale jestem jego wielkim fanem, dziękuję wam bardzo.
I jak, Speakermanie, udało się? Poszedł sobie?
No pewnie, że tak, Luczek, udało nam się go odgonić.
Ale czekaj, Speakermanku, jak mogę ci się odwdzięczyć, bo pomogłeś mi, naprawdę, zrobiłeś mi całą chatę.
Spokojnie, Luczek, nic nie musisz robić, tak naprawdę chcę ci powiedzieć, że jestem Pimpkiem.
O ja, Pimpek, to byłeś ty cały czas, ale ty jesteś czaderski. Dzięki wielkie, że pomogłeś mi odbudować domek.
Spoko, Luczek, polecam się na przyszłość.